Ogród Marzeń, witam serdecznie, zapraszam na cotygodniowy spacer po naszym ogrodzie i chciałabym pokazać tę zmienność w naszym ogrodzie, a teraz następuje ona bardzo szybko. Tutaj w ogródku japońskim przepięknie ścielący się dywan z kolorowych liści to wiśnia Kanzan, wiśnia japońska, która cudownie kwitnie w maju, ma różowe pełne kwiaty, teraz przepięknie się przebarwia. Ja tutaj na razie jeszcze porządków nie robiłam, ale będę musiała. Na razie zajmuje się tym wiatr, ponieważ z jednego miejsca przerzuca na drugie, ale myślę, że i tutaj trzeba będzie zajrzeć, ponieważ te liście są mi bardzo potrzebne. A dlaczego i do czego, to myślę, że będzie już odpowiedź w następnych filmach, na które zresztą serdecznie zapraszam. Chociaż ogród jest już bardzo taki jesienny, koniec października, ale jeszcze można znaleźć kwiaty, kwitnące akcenty. Myślę, że uda nam się wypatrzeć jakieś ciekawostki wspólnie. Zapraszam więc, chodźcie ze mną. Loropetalum chińskie, czyli frędzelnik Black Pearl. Kwiatów już nie ma, ale jeszcze myślę, że gdyby było ciepło, bo tutaj widzę jakieś jeszcze pojedyncze pąki kwiatowe, więc może jeszcze się rozwiną. Natomiast liście są śliczne, prawie czarne, zimozielone i zobaczymy, jak będą się zachowywały w naszym ogrodzie, czy rzeczywiście też będą zimozielone, bo jest wiele roślin, które są zimozielone w swoim klimacie, miejscu tam, gdzie rosną, natomiast w Polsce zachowują się jak sezonowe. Zobaczymy. No tutaj wszędzie opinie są, że liście powinny pozostać na krzewie, czyli jednak są zimozielone. Jak będzie, czas pokaże. Pozostawione kwiaty hortensji nieścięte na krzewach wyglądają przeuroczo. Teraz szafirki mają liście zielone, bo są zimozielone, bujnie już urosły i wyglądają ślicznie. Te mniejsze hortensje, dajmy im jeszcze szansę. One muszą urosnąć, ponieważ to są młode krzewy. No i tak tutaj z tej strony prezentuje się nasz ogród, który ślicznie teraz się przebarwia. Tutaj wiśnia piłkowana Kikushidare, pod nią oczywiście też szafirki, liście szafirków i hosty. Hosty, które różnie się przebarwiają, jedne zamierają, a inne bardzo ładne tutaj kolory przybierają i robią się, można powiedzieć, bardzo ciekawe. Ale tutaj zaraz przejdę, zobaczymy, co dalej słychać w ogrodzie. Skalniak.
Skalniak jest kolorowy i będzie kolorowy, ponieważ są tutaj rośliny zimozielone. Rdest płożący, rdest pokrewny wciąż jeszcze czaruje kwiatami. Ma chyba 4 czy 5 kwiatów, no ale dobre i co? No i tutaj mój ulubiony wilczomlecz, to już znacie, wiecie. Ogród japoński, wiśnia Kanzan, z tyłu magnolia. Magnolia też ładnie się przebarwia. Ślicznie tutaj wyglądają liście, ładnie wyglądają jak spadną, jest taki fajny dywan, ale gdy przychodzi wiatr, no to on troszeczkę tutaj z tymi liśćmi szaleje, no i wtedy nie wygląda już to tak ładnie. Tutaj magnolia Suzanne, która też bardzo ładnie się przebarwia, potrafi kwitnąć wiosną i jesienią. Azalie, rododendrony też bardzo ładnie się przebarwiające. No, rośliny zimozielone to są rośliny zimozielone iglaste. One zawsze są cały rok ozdobne, można tak powiedzieć. A tutaj też trzeba będzie wkroczyć chyba z porządkami i przyciąć już pędy, ponieważ brzydko wyglądają, nie za ładne są, ale jest niespodzianka. Tojad różowy, miał być tojad różowy, kwitnie na fioletowo. Piękne, ciekawe fioletowe kwiaty, bardzo ładny, bardzo niebezpieczna roślina, bardzo trująca, zwłaszcza korzenie, podobno nasiona, więc trzeba będzie uważać tutaj na nią, żeby czasem gdzieś do czegoś się nie dostała, bo niewielkie ilości potrafią być już niebezpieczne. No i wchodzimy do ogrodu bardziej ozdobnego, szałwia omszona, niezupełnie jeszcze nie kwitnąca, bo jeszcze takie pojedyncze kwiaty wciąż są. Róże. Róże są, róże będą długo z nami. I jeszcze są kwiaty powojnika. Powojnik Duchess of Albany, bardzo piękna odmiana, bardzo ciekawa, w kształcie takich tulipanów bordowych, lekko nawet na fiolet. No też bardzo ciekawa tutaj ta roślinka, ten powojnik i też bardzo ładnie wygląda. Gdy przeznaczyłam już na straty, okazało się, że powojniki chcą rosnąć. No i tak to jest z tymi roślinami. Dlatego je zostawiam, nie likwiduję. Z tyłu wciąż przepięknie kwitnąca za świerkami konika róża okrywowa, róża Larissa, bardzo pięknie na różowo i bardzo przyjemnie pachnąca. Kwiaty też są ciekawe, bo jest to taki bardzo ładny, nostalgiczny róż, bardzo ładnie ułożone są i myślę, że jest tutaj takim miłym akcentem.
Pałecznik chiński, pod nim są ciemierniki, ciemierniki wschodnie, one kwitną troszkę później. I teraz na pałeczniku, spróbuję się to jakoś tak odwrócić, widać fasolki fioletowe, są tylko dwie. Szkoda, szkoda, że tylko dwie, no ale cóż zrobić. To jest też ciekawa roślina, ale ma tendencję do przemarzania, zwłaszcza gdy pojawiają się przymrozki niestety w maju, gdy roślina zaczyna żyć, wtedy są przymrozki, no one są dla niej troszkę niebezpieczne. Tutaj jest oczar, oczar już liście wiatr mu stargał, zostały chyba dwa ostatnie, ale widać, jak bardzo dużo będzie kwiatów. To wszystko, co to tutaj widać, takie kuleczki zwinięte, podwinięte, to właśnie są pąki kwiatowe. Natomiast przy krzewie rośnie werbena, werbena bardzo piękna, kwiaty już nie są takie ładne, fioletowe, ale też ładnie tutaj to wygląda, ponieważ ma wciąż bardzo ładne zielone liście. No przy ścianie to zawsze mamy mnóstwo pięknie kwitnących róż, długo są to róże tutaj różowe, są czerwone, była łososiowa, taka piękna, ale też już przekwitła. Kolory w ogrodzie są śliczne. Wiem, że jeżeli posadzimy drzewa, krzewy liściaste, jest z nimi bardzo dużo pracy. To prawda, bo grabienie liści i tak dalej, każdy się zastanawia, czy warto, ale jednak ogród z takimi ślicznymi kolorami, z przebarwiającymi się, no jest po prostu piękny i jest ciekawy. Ale tutaj trzeba zajrzeć, co słychać u oliwnika dwubarwnego Limelight, ponieważ chciałabym zobaczyć, czy ma on wciąż jeszcze kwiaty. Ale oczywiście, że ma. Proszę zobaczyć, ile te wszystkie maleństwa to są właśnie, ale pachnie, to wszystko są jego kwiaty. I ile tutaj jeszcze kwiatów jest nieotwartych, czyli pąków kwiatowych. On bardzo długo kwitnie, bardzo pięknie kwitnie. No i myślę, że czaruje swoimi liśćmi, które jeszcze dodatkowo pięknie się błyszczą. To bardzo ciekawy krzew. Tutaj też rośnie hosta, ona jest taka dwukolorowa, biało-zielona i też bardzo ładnie się przebarwia. Bardzo ładnie tutaj dzielnie się jeszcze trzyma. No i co tutaj mogę pokazać? Tam są pięknie przebarwiające się krzewy, tutaj lipy, wciąż jeszcze lipy mają liście. Za chwilę będę tutaj grabiła igły z modrzewi i te igły zbieram i przenoszę pod rośliny, które lubią ziemię kwaśną. Tutaj przy wszystkich drzewach rosną trzmieliny, różne trzmieliny, ale rosną też powojniki, które, tak jak kiedyś mówiłam, nie chciały mi tam rosnąć.
Więc posadziłam tak trochę ze złości tutaj, ponieważ myślałam, że zmarnieją. <laughs> W nadziei, że zmarnieją. One wcale nie zmarniały, a nawet całkiem dobrze rosną i bardzo ładnie kwitną. Duch kasztana, który strzeże tutaj tego miejsca. No i ciekawy postument, który podarował jej mąż, bardzo piękny. To jest leśny zakątek, jest bluszcz, powoli się odradza, bo wiadomo, że po pracach zawsze się tutaj rośliny trochę zniszczą, trochę ucierpią, chorują, ale później się regenerują. Tu mam krzew. To jest krzew tak naprawdę zimozielony, malutki, to jest azara. Gdy będzie większa, uda się, jeżeli tutaj urośnie, to wtedy będę mogła się pochwalić, bo oprócz tego, że jest krzewem zimozielonym, to jeszcze ładnie podobno kwitnie na żółto. A jak zakwitnie, no to zobaczymy, czy się uda z tym wszystkim. Stewarcja kameliowata została już ogołocona z liści, została pod nią rozplenica. W tym roku rozplenice kwitną mi troszeczkę słabiej. Mają zdecydowanie mało tych pięknych, pierzastych swoich tutaj kwiatów, no ale trudno, no czasem tak bywa. Edgeworthia papierodajna cały czas w ogrodzie ślicznie wygląda, liście już powoli będą oblatywały, natomiast pąki kwiatowe są wykształcane, jest ich dużo. No i czekamy, zobaczymy. Dałam ściółkę, podlewam. Nie chcę zabezpieczać, czyli okrywać agrowłókniną, bo jak okryję, no to jakżeż będę oglądała te jej piękne kwiaty, tym bardziej, że ona dobrze znosi u nas mrozy, ale niestety kwiaty jakoś nie chcą się rozwinąć, nie wiem, czy przemarzają wiosną, nie mam pojęcia. Tutaj jeszcze krzewuszka, krzewuszka jeszcze wciąż z pięknymi liśćmi. Itea, rudbekie już nie kwitną, rudbekie już tutaj przekwitły. Róża White Dorothy Perkins, bardzo piękna róża, bardzo ciekawa. Myślę, że z każdym rokiem będzie się prezentowała lepiej, ponieważ rozpościeram ją tutaj na ramionach pergoli. Helwingia himalajska, zimozielony krzew, też bardzo ciekawy krzew, jeśli będą kwiaty i owoce. A więc czekamy, bo to też bardzo młodziutki krzew. Tutaj podejdę do pięknotki. Tu jest pięknotka Bodiniera Prefusion, bardzo piękna, śliczne fioletowe koraliki, bardzo ładne, no przepięknie wyglądają, błyszczą się takie perłowe, powiedziałabym, że kuszące, bardzo kuszące.
Natomiast tutaj dalii nie ma. Dalie były, ale nie ma, ale chcę podejść, zobaczyć cis. Cis bardzo piękny, cis też ma owoce czerwone, owoce trujące. Jak gdzieś widzę, to obrywam, ale jeszcze gdzieś tutaj, gdzieniegdzie się pojawiają. Też trzeba uważać, żeby ktoś się nie skusił na te owoce. No w ogrodzie jest bardzo dużo roślin trujących i gdybyśmy chcieli tak wyeliminować trujące, kłujące, niebezpieczne, no to niewiele by tych roślin zostało tak naprawdę. Głogownik, bardzo też ciekawa zimozielona roślinka, która bardzo lubi być przycinana. Końce, czyli młode liście, są zawsze takie czerwonawe, przepięknie to wygląda. Ja ją też przycinam go, żeby właśnie się zagęścił. No i w maju powinien mieć drobne kwiaty, więc będziemy obserwować w maju, co się dzieje. Tu jest kalina Bodnancka Don, bardzo piękna kalina, która właściwie w zimie zaczyna już kwitnąć, ma różowe kwiaty, teraz bardzo ładnie się też przebarwia. Czerwono, tak brązowe liście też bardzo piękne. I to jest ciekawostka tej rośliny. Jako krzew ona śmierdzi, tak mi się, przynajmniej ja tak odczuwam. Jak dotykam, to wydaje mi się, że śmierdzi. Natomiast kwiaty, gdy kwitną, cudownie pachną. No i tak to jest, że krzew nie za bardzo, natomiast kwiaty są cudownie pachnące. Pod cyprysikiem nutkajskim, tam gdzie mam posadzone krzewuszki, mam też posadzoną irgę poziomą. To bardzo ciekawa roślina, ponieważ bardzo ładnie, szybko się płoży, rozrasta, ma zimozielone liście. Czasem część tych liści opada, bo rośliny zimozielone też tak mają, że jednak wymieniają swoją szatę roślinną. I ma czerwone korale. Wiosną ładnie kwitnie na biało, natomiast teraz ma piękne czerwone koraliki i też wygląda to ciekawie, ślicznie. Cyprysik nutkajski zielony i tutaj zimozielona irga z czerwonymi koralikami. Tutaj też jest trawa rozplenica, ale ona jakoś tak nie za bardzo też ma kwiaty. No jakoś miskanty. O, tutaj są z kolei, to jest miskant, tylko miskant z tych niższych. I też ma bardzo mało tutaj tych. Nieraz miał tak pięknie, był tak kłosów dużo, a w tym roku troszeczkę mniej. No ale to może taki rok. No nic na to nie poradzimy, każdy rok jest inny. Idę tutaj, rdest himalajski, rdesty już nie kwitną. Po drugich przymrozkach padły. Już nie ma tutaj kwiatów, nawet od środka patrzyłam, to już takie bardzo, bardzo pojedyncze.
Ale tutaj miałam trochę kwiatów. Nie wiem, czy akurat teraz kwitną, czy już przekwitły. Oj, przekwitły. A szkoda, bo tutaj są krokusy szafrany i z tych krokusów szafranów ja zbieram sobie szafran, ale akurat widzę, że tutaj przekwitły. Jedynie co kwitnie, to dzwonek brzoskwiniolistny. On jeszcze wciąż tutaj <laughs> czaruje ostatnimi chyba już kwiatami. Kocimiętka, a kocimiętka to też jest ciekawa roślina. Ona ma kwiatuszki. Jeszcze długo będzie miała, bo jeśli nie będzie silnych mrozów, to tutaj te zielone, młodsze pędy będą miały pąki kwiatowe i jeszcze zakwitnie. I tak z tej strony tutaj nasz ogród wygląda. Może jeszcze tutaj pokażę, ponieważ tutaj też bardzo ładnie się to wszystko przebarwia. Jeszcze te donice nie wniosłam do szklarni poliwęglanowej. Dlaczego? Dlatego, że wciąż tam są jeszcze pomidory i papryka. Więc na razie nie usuwam. Nie mam takiego zamiaru. I tutaj jest pewna niespodzianka. Ponieważ te zielone liście to są liście miesiącznicy, natomiast te takie marmurkowe liście, no to jest ostropest plamisty. I tutaj ja go absolutnie nie wysiewałam, ponieważ nie mogłam wydobyć nasion, bo to są takie kulki bardzo iglaste. Układałam je tam, gdzie rośnie koło róży, ale wiatr, kiedyś widziałam, zawiał tutaj jedną kulkę. No i proszę zobaczyć, ile się tego wysiało. Czy będzie rósł? No na razie nic nie usuwam, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No jestem trochę zaskoczona, zdumiona, bo właśnie tam, gdzie chciałam, gdzie rósł koło róży, no to jest zaledwie parę sadzonek, a tutaj właśnie, gdzie nie chciałam, no to są. No i tak to jakoś wszystko. Wciąż jeszcze na grządkach mam marchew, bo ta marchew powoli, ale jednak rośnie. Więc dopóki nie ma mrozów, marchew jest. Ale chciałam tutaj podejść, ponieważ kwitnie ciemiernik glandorski, odmiana Barolo. To jest odmiana bardzo piękna, bardzo taki ciemnobordowy, bardzo ciemnobordowy. On nie powinien teraz kwitnąć tak naprawdę już, no ale kwitnie i przecież też go nie zatrzymam. Skoro chce, no to trudno, no to ma kwiaty. Tam są dalej też ciemierniki glandorskie, ale one nie mają kwiatów. On jako jedyny chciał te kwiaty swoje śliczne tutaj pokazać. Bardzo lubię hosty, które prześlicznie przebarwiają się jesienią, zwłaszcza te, które mają liście zielone, takie duże. One ślicznie najpierw od środka są zielone, później robią się całe żółte i bardzo ładnie wyglądają, więc dopóki są ładne rośliny w ogrodzie, zostawiam, żeby można było je oglądać podziwiać i nacieszyć się tą piękną jesienią, bo ona też wkrótce szybko przeminie. Listopad już puka tuż, tuż, tuż i drzewa i wszystkie rośliny zostaną pozbawione liści. Oczywiście te, które mają sezonowe liście, bo pozostaną z nami w ogrodzie rośliny iglaste i te, które mają zimozielone liście. Bardzo dziękuję za wspólny spacer. Życzę udanego dnia, miłego dnia i do zobaczenia.